Miałem to powiedzieć? Tak,
To jest świetne. Jestem z Nigerii. Czytałem dużo o historii Polski. Dlatego wybrałem. Chciałem poznać kulturę. Myślę, że nie ma innego wyjścia, aby nauczyć się języka bez mieszania z ludźmi. Impreza też. <laughs> Impreza też, no. Bo powoli <laughs> zaczynałem biegle mówić po polsku. <laughs> I oni też. Taki mieliśmy bardzo fajny kontakt. I pamiętam, kiedy wróciłem do akademika i do portierni mówiłem dziękuję, zamiast dzień dobry. <laughs> I ona patrzyła na mnie. <laughs> Co się dzieje z tym kolesiem? No. <laughs> Uniwersytet Przyrodniczy naprawdę był bardzo fajny tutaj. Profesorzy byli bardzo mili. Profesorzy po prostu byli, wszyscy mówili, dla mnie mówili na lekcji bardzo wolno. Przypominam sobie coś takiego, to jest bardzo, bardzo miłe. No tak, <laughs> zapomniałem o tym. I nawet mam wideo na YouTube, kiedy rapowałem. Oh my God, to już dawno, drogi synu, witaj na ziemię. To jeszcze kilka dni przed twoim przybyciem. Te rzeczy, które musisz stać, rzeczy musisz przeżyć. Jestem twoim tatem, ale nie jestem raperem i coś tam, coś tam, coś tam. <laughs> Wrocław jest po prostu super. Tu jest bardzo fajnie. Spokojnie i nie macie bardzo wysoki standard edukacji. I nie tylko, bo jestem z Afryki, dlatego tu jestem. Jestem przekonany, że ten uniwersytet ma bardzo fajny prowadzący profesorzy i wiem, że Uniwersytet Przyrodniczy jest najwygodniejszy, najpoważniejszy i też wartość temat, dziedzin. Uniwersytet jest bardzo, bardzo aktualny, kiedy dotyczy co uczą. Jest bardzo warto, jest w stosunkiem z tym, co się dzieje na świecie, na szczeble ochrony środowiska, szczególnie zmiana klimatyczna i tak dalej. Wszystko się nauczyłem. Promotor był bardzo miła, była bardzo miła i wszystko, nawet dostałem piątkę. No, napisałem pierwszy raz, przetłumaczyłem z Googlem, to było strasznie. Ona pisała, że pisałem pracę magisterską jak przedszkola, student, uczeń z przedszkola. I miałem od początku wszystko zaczynać. Ona pomagała mi każdą stroną. I miałem 92, więc ona pomagała mi bardzo.
I dey welcome una to University of Environmental and Natural Science, Life Sciences in Poland, Wrocław. I wan make una come here come study because na the best place where una fit get, na the best place where una fit feel comfortable for Poland as una wan study anything related to environmental, life, or even veterinary medicine.